Cześć, siemano, z tej strony Antek, ze mną jest.
Staś.
Gramy dziś Minecrafta, ale o to chodzi, że nie gramy razem, tylko oddzielnie. Co się na przykład będzie mówić, jak to mu idzie w wolnych chwilach, a i, i jak mi idzie. Taki jest trochę dziwny będzie odcinek, ale <coughs>
Po prostu Wi-Fi nam się...
rozłączyło i nie możemy razem grać. A mieliśmy taki fajny pomysł, że zbudujemy sobie taki wielki, wielki domek na, na odcinku, ale może się powiedzie na innym odcinku.
A możesz poczekać, jeszcze nic nie zbierać, bo jeszcze nie weszłem na świat.
Widzo- dobrze, widzowie, z farminga odcinku chyba już dzisiaj nie będzie, ale postaram się nagrać. Może po tym od razu nagram po Minecrafcie. Nie wiem, postaram się dzisiaj nagrać. Więc robimy drzewo.
O, dobrze. Czekaj, na start. Trzy, cztery, start!
Dobrze, widzowie, więc lecimy. Oczywiście to nie, że są jakieś wyścigi czy coś, tylko sobie tak gramy.
No właśnie, żebyśmy zaczęli w równym czasie. Zobaczymy, kto szybciej będzie miał lepszy item.
Widzicie, widzowie? Wioska.
Wioskę masz? O, ty masz fajniej.
Zrobimy sobie tylko...
Ej, chyba kopiemy w tym samym czasie, a już nie.
My tylko skupimy drewno i lecimy dalej.
Dobra, już mam, szybko, szybko, szybko. Kto pierwszy będzie miał crafting, zobaczymy.
Piszcie, widzowie, w odcinka, w komentarzach, jak mam craftować. Czy za pomocą pomocy, czy samodzielnie. Ja na razie samodzielnie craftuję, ale piszcie w odcinkach.
Ja też.
Ja bym bardzo chciała, byście napisali w odcinku, że jak coś umiem craftować, to żeby, to żeby, to żeby craftować, widzowie.
Pierwszy mam kilof.
A jak czegoś nie umiem, to żeby sobie pomoc wziąć. To tak by było fajnie. Dobrze, więc
Dobra, na razie prowadzę z kilofem. Mam nadzieję.
mieczyk,
A ty robisz już kamienne?
kilof, nie,
Ja robię kamienne, już się kopę w dół po kamień.
sikierka i łopata. Ja nie robię kamiennych, polecimy pole, szybko idę do wioski. Kamienne sobie w wiosce zrobię.
Mi się zdawało, że znalazłem węgiel.
Dobrze, widzowie, więc lecimy.
Dobra, mam pierwszy kamień.
Widzowie, teraz chyba się wam będzie nudziła ta, ta podróż, więc po krótkim cięciu się widzimy, jak dojdę do wioski. Także widzowie, więc dochodzę do wioski, ale włączyłem trochę wcześniej, więc ja teraz krówki pozabijamy. Widzowie, ja się potwierdź, nic nie robiłem przez ten czas.
Nic.
Tylko płynąłem i szedłem.
Słuchajcie, ja już mam kamienne rzeczy. Um,
Widzowie, jak tu pierw podeszłem, podeszłem i myślałem, że to są drzewa. Że tak daleko drzewa było widać, ale się myliłem. Dobra, więc szybko...
I to nie była wioska.
Nie, to jest wioska, ale jest dal... Jak potem weszłem tutaj, to myślałem, że to są drzewa. Ale się jednak mylę. Dobrze, widzowie.
O, mam węgiel.
Przeszukujemy sobie domek i, i widzowie.
Ja od razu mówię, nie jestem w kopalni, tylko po prostu tak sobie kopię.
Widzowie, od razu mówię na start. Ta, Ten survival, który nagrywam, też będę grał bez was. Dlaczego? Bo, tak, bo wszystko na odcinkach mi się nie uda ogarnąć. I tak będzie. Piszcie w komentarzach, dla, dla, na mój pomysł mi to nam wyjdzie na korzyść.
I wejdźcie na mój kanał Minecraft Follow.
Ale wpiszcie Staś Polence, musicie wyszukać.
Ale nie, i tak się teraz nie da tak. Nie wiem. Musicie po prostu znaleźć jakoś.
O, widzowie, widzicie, będą jagódki, mamy jedzonko pierwsze. Więc...
Dobra, a ja już będę miał piecyk jak coś. Żeby sobie przepalić.
I widzowie, tam będę jeszcze z Robloxa, nagrywam serię, jak ktoś jeszcze nie oglądał. I, zach i, now i nowych zachęcam do subskrybowania kanału. Dawajcie łapeczkę w górę. To będę się, ucieszę się bardzo. Dobra, więc szybko idziemy dalej. Jak ja nie lubię tego potem chodzić. Dobra.
O, mam już drugą owcę, zabijam.
O. Dobrze, widzowie.
Ile mięsa?
Ten piecyk mi się podoba, że jest fajny dla mnie. Znaczy ten nie piecyk, tylko tamto do pieczenia. Zapomniałem, jak się nazywa. Patrz. No widzowie, nie ma żadnej skrzyneczki.
Uuu, a duża jest ta wioska?
I widzowie, zachęcam i subskrybujcie kanał. I tam, jak teraz macie czas, zatrzymajcie sobie odcinek i, dzwoń, i dzwońcie do koleżków i, powie, i, dajcie, i dajcie mój kanał, powiedzcie im. Dobra, więc teraz, teraz lecimy. I napiszcie yy, hashtag, hashtag wioska. To wam przypnę serduszka.
A drugi, a drugi komentarz.
Uwidzicie.
Pierw napiszę tak. Yy, napiszcie Antek, myślnik, hashtag wioska. Potem yy, na dole Staś, myślnik, hashtag gramy. O.
To wam razem przypniemy serduszka.
No właśnie, będziemy szybko.
Widzowie, zbieramy sobie książeczki. To się nie lepiej zebra. Widzowie, nie wiem, do czego to jest, zbierzemy.
A co? Pokaż.
Co lecimy?
Y, to jest... Do trz- chyba tam się wkłada książkę.
Więc teraz patrzymy dalej. Widzowie, to się dzisiaj zdziwiłem. Jest trochę taka większa wioska, ale no, ciężko jest znaleźć skrzyneczkę.
No ja teraz też ostatnio w wioskach miałem pecha do skrzyneczek.
Wy widzowie, chociaż
Mam, mam już na łóżko.
ja masz masz wam dawno. Więc widzowie, osiedlimy, nie przeszkadzaj, osiedlimy sobie się w tym, w domu, znaczy w wiosce, nie w domkach.
Co? A, no, ty masz wioskę.
No, żelazny mieczyk, widzowie!
Ojeju.
No, jesteś pierwszy z żelazem.
A jak ktoś nie napisał pierwszego komentarza, na przykład, który, znaczy pierwszego komentarza, który powiedziałem, to piszcie hashtag mieczyk. Ten, który teraz. Albo piszcie też drugi komentarz, hashtag mieczyk, to wam przypnę dwa razy serduszko. I oczywiście jak się nauczę.
O, jest świnka.
Oczywiście
O, a, po, a jak chcecie napisać drugi dla mnie komentarz, to napiszcie hashtag świnia. Bo właśnie zabiłem świnię.
tutaj będzie chyba mapka, widzowie, jak widzicie. Nie. O, skrzyneczka, nie zauważyłem jej. Na pierśnik mamy to dwa, więc trzy. Trzy na pierśniki, jak widzicie, widzowie.
No ja też tak miałem, tylko że trzy napierśniki żelazne masz?
Nie.
A ja właśnie trzy, trafiłem trzy napierśniki żelazne.
Teraz?
Nie, w wiosce kiedyś. Znaczy nie kiedyś.
Że...
Na moim karierze co miałem diamentowe rzeczy.
Oczywiście z kreatywu, nie? Widzowie? <laughs> Żartuję.
Akurat!
On to gra na survival. W, jak, w jakim domku będzie gdzieś teraz łóżko?
Nie wszystkie miałem diament, nawet zbrojki nie miałem diamentowej. I siekiery.
Więc widzowie, krótkie cięcie. Widzowie, jesteśmy po krótkim cięciu. Przepraszam za to cięcie, ale były głośne hałasy, bo coś się działo. Szybko leci. Oczywiście, jakby ktoś nie wiedział, nagrywam na... Yy, zapomniałem, jak się nazywa.
No to lecz.
Na tablecie, ale nagrywam przez Mobizen.
Mobizen.
W następnym odcinku pokażę wam, jak zainstalować Mobizen, darmowego Minecrafta i darmowego Farminga. No i zaraz.
Które są za pieniądze.
To jest za pieniądze, ale za darmo zagracie. Nawet zaraz wam pokażę po odcinku. A farmę najwyżej nagram wieczorem, nie wiem.
O, mam dwie świnki.
Albo i potem.
I na seta.
Piszcie w komentarzach, czy za głośno grałem, czy za cicho są dźwięki, to piszcie. To postaram się ustawiać. Dobrze.
Trzy świnki aż. Nie dwie, tylko trzy.
Ups, spadłem. <coughs>
Dobra, ja sobie jedzonko przepalę. jedenaście mięso świnek mam już.
Że...
Mm.
Więc widzowie tak. Ja się z tej chyba wioski wyprowadzę, bo tu nie mamy czego szukać.
Ja zaraz będę musiał iść w kimę.
Jedzenia dużo, jak widzicie, mamy, mamy bardzo dobry mieczyk. No jak tak starczy dla mnie. Aż za wygoda. Nie wiem, piszcie w komentarzach, czy mam za, czy jest na tym świecie za wygoda. Dla mnie tak, bo żeby mieć na start taki mieczyk.
No na starcie, prawie na starcie. No.
Dobra, widzowie, być krótkie cięcie, bo muszę coś... Więc żeby się po krótkim cięciu musiałem coś załatwić.
Po, po prostu pomóc mamie. Musiał Antuś.
Trzy kopiemy, cztery.
Mm.
Szybko tutaj sobie przepalę jedzenie.
No więc mamy żelazne, itemsy i kamienne.
Co? Jak? To masz tylko mieczyk żelazny?
I to będą kamienne też.
O, dobra, ja już mam kamienne wszystkie. Znaczy zbrojki nie da się chyba kamiennej. Nie, no nie da, nie da się kamiennej.
Jest mocno na kamienną dwójkę.
Chyba. Mm.
Widzę krótkie cięcie potem. Więc, więc widzę. Dobrze widzowie, jestem już po krótkiej chwilce.
Oj, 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 dostaję.
Widzowie, jak widzicie, zrobiłem sobie już itemsy, bo nie chciałem, żeby was to.
Kripcio wybuch. O.
I, i, ja, i ja polecam kanał youtubera Bobo.
Odcina. Nie, to nie ścina.
Jest bardzo fajny.
I słuchajcie, piszcie, kto głosuje na Bobo. Ja głosuję na Abrę.
A kto na Abrę?
No właśnie, kto na Bobo, a kto na Abrę.
O, ja też najbardziej lubię youtuberów, znaczy youtubera Bobo. I tak. I piszcie w komentarzach, czy, czy chcecie takie, na przykład, że nagrywamy odcinek na, na, na tablecie, tylko że nie gramy, tylko że jakąś muzykę puścimy po cichu i będziemy wam mówić, na, na przykład przygotujecie pytania, będziemy mówić, co na przykład robimy.
O nie!
Na przykład, co robimy jakichś youtuberów, co, jaki sport robimy uprawiać, co robimy robić, czy w piłkę na przykład grać, takie różne rzeczy. Aż w ogóle na trudnym szybko, w ogóle się gra na trudnym ja.
Ja też.
Szybko jedzenie spada.
Słuchajcie, widzowie, ja też gram na trudnym.
Mówię krótkie cięcia. Więc widzowie, co się stało ze Staśka tabletem mi się przez chwilę zaciął, więc nie chciałem bez niego nagrywać, bo zrobiłem dwie minuty pięć to ogarnialiśmy, więc ale już się zrobiło.
Nawet szybko poszło.
Widzowie, już myślałem, że drugą wioskę znaleźliśmy.
Co? Ja, ja właśnie tak poszukuję wioski, ale szybko jedzenie spada na, na, tru, na tym, na trudnym. Ja mam dużo jedzenia, ja mam y, siedemnaście, osiemnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jedzenia, trzy nieprzepalonego.
Ja mam trzydzieści dziewięć borówek, czy jakoś tak winogrona, cztery przepalonego, dwa nieprzepalonego i cztery chlebka.
Borów, borówki to są.
Borówki. I cztery chlebka i dwa nieprzepalonego mięsa i cztery przepalone.
Uuu, ale widok. Szkoda, że to widzom nie mogę pokazać. Bo nie tak ładnie woda spływa z góry.
Więc widzowie, więc widzowie, pozdro dla was.
O, pszczoły!
Nie chorujcie, pozderki dla was. Żebyście nie chorowali, żebyście nie chorowali.
Słuchajcie, yy, wiecie, że to jest najnowszy Minecraft jeden szesnaście i tu są pszczoły?
Ja wam, ja wam go pokażę. Żelazo, widzowie! Że było trzy. Jest trzy, widzowie.
Jeszcze nie weszłem do kopalni, bo nie mogę znaleźć.
My też nie weszliśmy, ja też nie weszłem, tylko po drodze zauważyliśmy. Czy zauważyliśmy?
I właśnie tutaj też jest...
Tak, widzowie.
Ja mam czterdzieści pochodni i jeszcze ich nie użyłem.
I na ty, to jest najnowsza wersja. I, na, i jak chcecie dołączyć do jakiegoś serwera, na przykład, że sobie zgracie mod do serwerów, to do żadnego serwera nie dołączycie. Mówię wam, do żadnego serwera nie dołączycie na tej wersji.
Chyba że mu- musicie się zalogować.
Nie, nie o to chodzi, że nie. Jak, do, jak sobie tam zgracie do serwerów, to już do żadnego nie dojdziecie.
A o co chodzi?
Bo nikt nie ma takiej, no to wygląda, że nic nie gra do, na serwerach na takiej wersji. Ja z parę godzin szukałem, żeby dojść do serwera, bo ja w ogóle nie jestem zalogowany. I jakby ktoś nagrywał na YouTube i mnie ogląda, to napisz to, jak ktoś nagrywa, jak zalogować się na Minecrafta, na, na przykład takiego, bez licencji, to dajcie w komentarzu swoje konto, czy swój kanał, to wam, to wam obejrzę, może zasubskrybuję i w ogóle jak ktoś inny ma jakieś, mm, na pewno.
Może na pewno.
A jak ktoś ma inny, zależy z czego będzie też. A jak ma ktoś inny kanał, którzy mnie oglądają, to napiszcie w komentarzach, to ja może zasubskrybuję, zależy jaki będzie, z czego będzie, bo niektórego dużo rzeczy nie lubię.
O nie! Pół serduszka mi zostało.
Więc idziemy.
Jest.
I pierwsze, jak z piłki jest, to nie zasubskrybuję na sto procent.
A o co z piłki?
Jakby był z piłki, najwyżej, że mój brat zasubskrybuje.
Ja na pewno, kurde.
Czy jakby były jakieś lagi, bo to trochę jest Minecraft przez internet, troszkę nie, ale mogą być nieraz lagi.
O, ja widzę kur. Kury.
Kopiemy, kopiemy szybko.
Bardzo dużo tu jest kur.
Już odcinek trwa czternaście minut, tak widzicie, jakbyś macie w górnym, w lewym rogu jakiś czas nagrywania. Muszę sobie zerknąć. Widzicie widzowie,
Oni nawet mogą przecież widzieć i tak inaczej.
więc widzowie, no też, ale macie takie, żebyście nie wciskali, żeby wam ekran nie zasłaniał. Zlecimy.
I mogę znaleźć wioski. Daj.
Trochę niepotrzebnych rzeczy widzowie, jak widzieliście, wyrzuciliśmy.
Ja trzymam dirta, wiesz po co? No bo się podbudowuję cały czas, bo jestem w kurach. Tak, normalnie to już bym go, go dawno nie, nie wyrzucił.
<clears throat> Gliny nie mogę tylko nigdy w tym Minecrafcie znaleźć.
Glina? Glina jest bardzo często.
Pod wodą.
Pod wodą. No ja cały czas znajduję glinę.
Ja w ogóle nie mogę. Widzowie, i naprawdę proszę, znaczy dojdź, zobaczcie chociaż, nie musicie, o glina. Nie musicie subskrybować Staśka kanału, ale wejdźcie na kanał i zobaczcie, co on tam nagrywa.
Musicie.
Mm, Nikogo nie zmuszam, ale jak chcecie, to wejdźcie, no i zobaczcie. Ja tam może nie nagrywam najlepiej, no ale już parę odcinków wleciało. Z Bedwarsów wleciało na przykład odcinek.
Więc widzowie, po krótkiej chwili będę kończył odcinek i pójdę gdzieś wyżej, żeby na...
Jak ktoś lubi oglądać, to no.
Znaczy nie, tutaj się zabunk- zabunkrujemy i będziemy kończyć odcinek.
A ja będę wciąż grał i tłukł itemy.
Więc widzowie,
Będę cały czas grał.
miłej, miłego oglądania, co wy tam robicie jeszcze. I teraz zaraz nagrywam z farminga odcinek. Oczywiście to się będzie grał w Minecrafta i też go będziecie więc, więc do następnego odcinka.
Słuchajcie.
Bye.